Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest Trollface Quest i zaczynamy sobie od razu tak.
Do you like games?
Yes?
I want to play a game with you.
Yes?
Turn off TV to get to the next level.
Okej, ale to musicie mi przyznać, że brzmiałoby o wiele lepiej tak.
I want to play a game. Live or die. Make your choice.
No, prawda? A więc dobra, zaczynamy sobie. Który drucik, który drucik, który drucik, nie, chwila, ty... Po prostu, no. Dobra, next level. Next level. Next level. I mogę wybrać. Czerwone czy niebieskie? Czerwone? Niebieskie! Dobra, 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 czyli na logikę, nie? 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 Na siebie mam klik. <laughs> Dobra, kolejny level, kolejny level. Mam klucz, co mogę zrobić? Z kluczem za dużo nie mogę zrobić. Mam kwiatek, mogę podlać kwiatek, no i... Mandragora. Dobra, czyli... No otwórz, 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 otwórz. Dobra, tutaj nic, na siebie też nie mogę kliknąć. Oj. Kobiety, kobiety, chodźcie. Ja przed chwilą zrobiłem, nawet nie wiem, co zrobiłem. Dobra, never mind, never mind. What? Co tutaj mamy? Aha, ja mam to, dobra. Dobra. Ups, ups, dobra, dobra. Czyli to w drugą stronę, czyli to idzie tak, to idzie tak, to idzie... Aha, czyli to pójdzie... Nie, czyli to pójdzie tak, tak. O! Dobra, gas mask i teraz, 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 no! No i wszystko się udało, zajebisty jestem. Palę się, palę się. To chyba nie. Okej, dobra, siki zawsze pomocne. Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę więcej gier. Brrr. Dobra, czyli kolejny level, co ja mogę zrobić? No i wygra... No ja jak zabiłem byczka. Mam go nie zabijać?
Kolejny level. Ło. Jestem słoniem. Jestem wkurwioną fretką. Ziomek, co ja mam ci zrobić? Ziomek. Ziomek, co ja mam tu zrobić? No, w końcu, w końcu się udało. Dobra, zdychaj, głupi czarodziej. Co ja mam tu zrobić? Nie, coś mnie goni, coś mnie goni, coś mnie goni, dobra. Okej, okej, dobra. Czy... Za co to było? Dobra, czyli prawdopodobnie mam dojść tylko do tej części. Wsunąć tam samochodzik, tak? Tak na logikę, nie? Jeszcze... O, dobra, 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 tutaj czekamy, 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 czekamy. Tak! Dobra, kolejny level, kolejny level. Ziomek. Co ty tutaj masz zrobić? Okej. Ten poziom pozostawimy bez komentarza i idziemy dalej. Tutaj, raz, dwa, trzy, cztery, nie wiem, masz więcej. No to masz na tego ziomeczka. A dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Kolejny poziom, kolejny poziom. Co ja mam tu zrobić? Telefon do przyjaciela. Telefon do przyjaciela, nie. 50 na 50. A skąd ta kosa? Dobra, czyli może mam się schować? Stop. <laughs> Tutaj? Nie? Cwaniaczki. Dobra, kolejny poziom. A, czyli mam to po prostu cukiereczka przeciągnąć tak, tak. Nie, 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 przez przypadek, przez przypadek. Cukiereczek. Cukiereczek. Spokojnie. Cukiereczek. Cukierek, cukierek, cukierek. No. Co? What the fuck? Ty chuju ty. Dobra, czyli mam go nigdy nie puszczać. Nie ma wtedy finisza. Nie, nie, nie. Tutaj jest...
Powoli, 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 tak, tak. I teraz tak. I do next level. Nie! Tak, i co ja mam tu? A, na dół! Góra! Dobra, to wydaje się być bardzo proste. Góra, góra, fire, fire, fire. Nie fire. Nie fire. Na pewno nie fire. Może jak kliknę w to. Kliknę, kliknę, kliknę. No, wystarczyło kliknąć. Nie, nie trzeba fire. Zmylacze. Co ja mam? Kula daje fula.
Tylko robisz tak.
Może po prostu mam klikać na kulę. Ale, no właśnie, no. Klik the... Ty sobie chyba kpisz ze mnie. Długo jeszcze. Długo jeszcze. Długo jeszcze. Już chyba kliknąłem dużo razy. Boli mnie ręka. Boli mnie palec. Chyba nie o ten zielony. No kpisz sobie chyba ze mnie, że serio mam klikać w tego. Dobra, klikamy. 100 razy. 100 razy. Klikaj, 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 klikaj. 3, 2. Nie, nie zrobi. Wiedziałem, że coś będzie. Wiedziałem, że coś będzie. Dobra, ziomeczek. Z dwóch stron nas atakują. Musisz się napić. No jak, ale uciekłeś od tego, dobra. To też nie. To też nie, dobra, czyli to. Dobra, upić się, ziomeczku, nie możesz. Gdzie, gdzie, ziomeczku, gdzie? Where we need to go? Coś, może to, może to, to, to. Nie, nie chcę się nic kliknąć. Tam jest jakiś przycisk, tam jest jakiś przycisk. Ja widziałem tam przycisk. Dobra, ziomeczku, czekamy, czekamy, czekamy. Pić mi się chce. Czekamy, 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 czekamy na przycisk. Zaraz tu będzie przycisk, ziomeczku, mamy przycisk, tak! Next level! Find two truffles in... Aha, że tak szybko mam, dobra. Ja nie mogę po prostu klikać? Dobra, dobra, to mnie... 1, 2, 3, 4. Ile jeszcze ich trzeba? Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze...
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tu, napis. No gdzie jest ostatni? Brrr, znowu mi klikło. 1, 2, 3. No gdzie jest ostatni? Gdzie jest ostatni? Gdzie jest ostatni? I to chyba tyle. No i znowu 9, znowu 9. Chyba że nie. Wiecie, ile ja to razy kurwa mać robiłem? Szukając tego pierdolonego, tej pierdolonej minki spośród tych wszystkich. Już myślałem, że to jest gdzieś za napisem. <laughs> Dobra, dobra. Jumpujemy, jumpuję. No przecież jeszcze nie tykłeś tego. No. <laughs> Ziomeczku, dobra, spokojnie, na spokojnie sobie jumpujemy teraz. Teraz. Ostatniego nie jumpujemy. Nie jumpujemy ostatniego. Jumpujemy. Tak, i teraz... Nie. Ty. Co ja mam zrobić? No nie, ja nie lubię takich. Dobra, dan, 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 dan. Zgadywałem, bo nie sądziłem, żeby kliknąć we wszystkim mi się uda. Uhu. No cześć!
Do you like games? I want to play a game with you.
Spierdalaj. <laughs> Jej! Udało nam się przejść całego Trollface Questa. No, udało nam się, udało nam się. Czasami bywało gorzej, czasami lepiej, ale udało się, udało się. Dobra, więc moi drodzy, mam nadzieję, że dzisiejszy filmik wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie lajka, komentarz. Bądź jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie mój kanał, by być po prostu na bieżąco z pozostałymi materiałami. A więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się i widzimy się już niebawem w jakimś innym filmiku. Hejos! Zawsze mnie swędzi nos, jak zaczynam nagrywać, jak nagrywam. O.